Chciałem dzisiaj serdecznie powitać moich kolegów, pana senatora Jarosława Rusieckiego, posła Krzysztofa Lipca oraz radnych miasta Sandomierza, powiatu, pełnomocników Prawa i Sprawiedliwości. Gdy dzisiaj ważne wydarzenie, rocznica dwudziesta czwarta wizyty Ojca Świętego tu na Błoniach Sandomierskich. Była to wizyta historyczna. My ciągle mamy w pamięci tamten czas, te słowa kierowane właśnie do Sandomierzan, ale do wszystkich pielgrzymów, którzy tutaj na tych błoniach znalazło się blisko pół miliona, pół miliona osób. Co prawda pogoda dzisiaj całkiem inna niż wtedy, potężny upał, ale warto było trudzić. Były wtedy rzeczywiście bardzo ważne słowa o Sandomierzu, o prastarym Sandomierzu, który jest otwartą księgą wiary, gdzie nawet przez ca-, ca-, cały czas zaborów, okupacji, czas komunizmu ta wiara przetrwała i to jest bardzo ważne, że tą wielką kartę pisali właśnie błogosławieni i święci. Jesteśmy też w osiemsetną rocznicę śmierci błogosławionego Wincenta, Wincentego Kadłubka, a więc pewne rzeczy są ważne, ale przede wszystkim te słowa, które padły i one są cały czas aktualne, o czystości serc, że tylko serce czyste, kochające Boga jest w stanie dać miłość, również pochylić się nad drugim, drugim człowiekiem. Kierował również te słowa do młodzieży, że jest właśnie trudno czasem zachować przykazania, ale trzeba wytrwać, bo to daje podstawy do dobrej rodziny, do małżeństwa. Dlatego my pamiętamy i też stanęliśmy w obronie. Tutaj są też radni Rada Miasta Sandomierza, czy też powiatu, kiedy przyszedł ten czas opowiedzenia się i wyrażenia swojej mocnej postawy w obronie Ojca Świętego, gdzie spotkaliśmy się z atakiem na świętość, na autorytet naszego wielkiego Polaka. Sandomierz, ziemia sandomierska stanęła w jego obronie. Dlatego dzisiaj też chcemy pamiętać, chcemy pokłonić się i chcemy przestrzegać nauk Ojca Świętego i tych, które tu wygłosił, czy padły te słowa w Sandomierzu, jak również podczas tych wszystkich wizyt do, do Polski, do tego wielkiego jego pielgrzymowania do naszej, naszej ojczyzny. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan poseł Krzysztof Lipiec.
Dla mnie to wielka radość, że po dwudziestu czterech latach mogę znowu stanąć z sandomierską prawicą tu na tej ziemi, gdzie stanął Ojciec Święty Jan Paweł drugi i skierował do zgromadzonych licznie tutaj pielgrzymów papieskie przesłanie. Dla mnie ten dzień jest szczególny. On akurat y, miał miejsce, ta wizyta miała miejsce wtedy, kiedy dzień wcześniej Ojciec Święty Jan Paweł drugi po raz pierwszy jako papież odwiedził Parlament Narodowy, a tym parlamentem był właśnie polski parlament. Ja wtedy zasiadałem tam w Zgromadzeniu Narodowym jako senator i też wsłuchiwałem się w papieskie przesłanie. Następnym dniem był właśnie Sandomierz i ciągle to podkreślam, kiedy stajemy przed epitafium upamiętniającym w polskim Sejmie wizytę Jana Pawła drugiego i kiedy goszczą tam w polskim Sejmie przedstawiciele ze Świętokrzyskiego, młodzież, to zawsze o tym mówię, że następnego dnia papież przybył na świętokrzyską ziemię do Sandomierza. I cieszę się, że Sandomierskie Prawo i Sprawiedliwość pamięta o tym wydarzeniu, bo to wydarzenie rzeczywiście jest niezwykłe. Gościć na tej ziemi głowę Kościoła katolickiego, papieża Polaka, najwybitniejszego Polaka w naszych narodowych dziejach, to rzecz niesamowita i mam takie przekonanie, że pamięć o tej wizycie będzie przenoszona z pokolenie, z pokolenia na pokolenie, a ten pomnik, który stanął właśnie na tym wyjątkowym miejscu, będzie nam pozwalał właśnie przypominać to, co się wydarzyło dwadzieścia cztery lata temu. Stąd popłynął silny papieski głos wzywający ludzi do tego, aby czynili dobro.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, panie senatorze.
Stojąc na placu papieskim, oczywiście e, żywa w pamięci jest uroczystość sprzed dwudziestu czterech lat i obecność papieża Polaka w tym miejscu i ogromnej rzeszy Polaków. Ponad pół miliona ludzi w tym miejscu zgromadziło się dwadzieścia cztery lata temu. Tak jak zostało już zauważone, wtedy był ogromny upał, ale i ogromne, gorące serca sandomierzan, całej diecezji, czy tej części Polski. I jestem wdzięczny moim koleżankom, kolegom z Sandomierza, z powiatu sandomierskiego, że o tym wydarzeniu pamiętają i dzisiaj możemy pochylić się pod figurą świętego Jana Pawła drugiego. A pamiętajmy, że w tle figury jest krzyż Virtuti Militari, bo wtedy również to zgromadzenie, ta piękna Eucharystia prowadzona przez papieża Polaka była również związana z obecnością żołnierzy Wojska Polskiego. Pamiętamy te piękne zdjęcia, te piękne obrazy, które poszły w świat. Kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego stojąca ze sztandarem na wzgórzu sandomierskim. To było coś pięknego, co myślę zachwycało naszych rodaków. I dzisiejszy dzień myślę, że jest kolejnym czasem wdzięczności dla świętego Jana Pawła drugiego, Polaka, który ukazał w wielkim świetle i Kościół Sandomierski, bo pamiętajmy o homilii wtedy wygłoszonej przez Ojca Świętego, wspomnianego sługę Bożego, księdza biskupa Piotra Gołębiowskiego, robotników z Zawisły, ze Stalowej Woli, jak również hutników, bo i oni wtedy mieli swoje szczególne miejsce tutaj na placu tej pięknej Eucharystii. Musimy pamiętać jako rodacy o naszym wielkim, świętym Polaku i stawać w jego obronie w tych trudnych czasach, gdzie niektóre środowiska, które chcą, aby pamięć o Ojcu Świętym, o jego nauce była zagubiona, zacierana, my do tego nie możemy dopuścić i dlatego tutaj wszyscy jesteśmy, jesteśmy razem i dziękuję jeszcze raz koleżankom i kolegom z Sandomierza, panu posłowi Markowi Kwitkowi, panu posłowi Krzysztofowi Lipcowi, że tworzymy wspólnotę, która daje świadectwo o Janie Pawle drugim, o pięknie tej ziemi, o jej wspaniałej historii. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Ja tylko przypomnę, że święty Jan Paweł drugi jest również honorowym obywatelem miasta Sandomierza. To też zobowiązuje, dlatego bardzo proszę teraz pana radnego Krzysztofa Szatana.
Szanowni Państwo, dwadzieścia cztery lata temu byliśmy na tym placu z małżonką, z moją mamą, z moją siostrą i to było wielkie, wspaniałe przeżycie. Tamte słowa, tamta atmosfera pozostała w nas do dzisiaj i pozostanie do końca naszych dni, że tak powiem. Sandomierz, ziemia sandomierska pamięta Ojca Świętego, wspomina Ojca Świętego, stosuje się do Jego nauki i broni Jego dobrego imienia. Rada Miasta Sandomierza Jednogłośnie przez aklamację przyjęła uchwałę w obronie właśnie dobrego imienia i nauki Jana Pawła drugiego, Ojca Świętego, naszego ukochanego Ojca Świętego. Jestem przekonany, że to dziedzictwo tysiącletnie, na które tak pięknie powołał się Ojciec Święty w swojej homilii, będzie podstawą do naszych codziennych działań, do naszych starań o to, aby to miejsce uświetnić, abyśmy mogli tutaj się spotykać i mogli pielęgnować te nauki i stosować się do zasad, które Ojciec Święty nam przekazywał. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i dziękujemy gościom, dziękujemy tutaj wszystkim zebranym za obecność i myślę, że takie spotkania to jest też dowód bycia razem, dowód, że jesteśmy razem i że wyznajemy wspólne wartości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Waldemar Maruszczak, powiatowy radny.
Szanowni Państwo, aż trudno uwierzyć, że to już dwadzieścia cztery lata minęło od wizyty Ojca Świętego w Sandomierzu Jana Pawła drugiego. Pamiętam, jak wtedy te pół miliona ludzi było na tym placu. Nie było tu miejsca na tym placu, jak patrzę przed siebie, na, na rynku, tak zwanym targowisku. Wszędzie, wszędzie byli ludzie. I my to wszyscy pamiętamy i wspominamy. I cieszymy się, że mieliśmy tak wielkiego rodaka. I ta pamięć, którą teraz podtrzymujemy, jest tylko takim naszym jakby znakiem, że pamiętamy, że wiemy, jak wiele uczynił dla naszego narodu. I tak jak powiedział tu kolega radny miejski, też Rada Powiatu Sandomierskiego jednogłośnie w głosowaniu jawnym poparła na, na wiosnę uchwałę, która broni dobrego imienia naszego papieża, bo wszyscy, wszyscy musimy pamiętać, że lepszego Polaka, przynajmniej jeżeli chodzi o żyjących, nie udało nam się dzisiaj. Nie ma lepszego Polaka. Dziękuję bardzo.
Ktoś jeszcze chce zabrać głos?
Szanowni Państwo, <clears throat> dwadzieścia cztery lata, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, prog milenium, czasy trudne, dziesięć lat od zmian ustrojowych. Po raz kolejny papież mm, zjednoczył nas, pokazał, że można razem, mimo trudów, mimo rządów nie zawsze radzących sobie z tak trudną rzeczywistością postsowiecką, postsocjalistyczną. Zjednoczenie, które następuje najpierw w naszych sercach, potem przejawia się w naszych umysłach i czynach.
To doprowadziło do kolejnych, kolejnych, kolejnych dobrych wyborów, kolejnych dobrych zmian, a dziedzictwo tysiąclecia chrześcijaństwa, jak również te słowa, które zapadły na pewno każdemu głęboko w sercu, jedni drugich ciężary nośmy i nie bójmy się żyć, bądźmy odważni, zostaną z nami na zawsze. Mam nadzieję, że ten pomnik i to dzisiejsze nasze spotkanie przyczyni się do tego, że młodzi ludzie będą pamiętać o tym wielkim Polaku i o tym, czym i kim był dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.